Hej!
Cześć, witajcie na kanale My City of Beauty.
And
Nie wiem, <laughs> ale tak to powiedziałam.
mów dalej.
To brzmiało tak firmowo.
Cześć, witam Was serdecznie. Dziś zapraszam na haul zakupowy z Paryża.
Będzie to głównie Primark, bo tym jakby najbardziej ja jestem przynajmniej podekscytowana, bo byłam pierwszy raz w Primarku. Jestem naprawdę zachwycona tym sklepem. Ale nie tylko, będą też rzeczy do domu, będą też rzeczy z innych sklepów. Tak więc zapraszamy.
Zaczynamy.
No zaczynamy.
Może zacznij Ty, bo masz takie fantastyczne, piękną, piękną rzecz.
No dobrze. Pierwsza rzecz to jest sztuczne futerko, także żaden zwierzak nie ucierpiał. Za siedemnaście euro je kupiłam. E, teraz są takie futerka bardzo, bardzo modne. No ja już mam pomysł na fajne stylizacje z tym futerkiem, także jestem zachwycona.
Ja Wam pokażę przepiękną piżamkę, taką cieplutką na zimę. Kosztowała dwanaście euro z napisem Cold Feet, Warm Heart.
A ja mam z kolei, e, piżamkę też z takiego przyjemnego materiału, wspaniałego na zimę, za siedem euro z
Żyrafą.
żyrafą, bo ja ciągle z, z żyrafą. I tutaj spodenki są takie właśnie w tej jej wzór.
Kupiłam taką basicową bluzeczkę za cztery euro. Na pewno przyda się do wielu stylizacji.
To taka podstawa, którą warto mieć w szafie. Ja mam też taką basicową koszulkę w modnym kolorku z takimi rękawkami zawijana, zawijanymi i ona kosztowała dwa euro i pięćdziesiąt eurocentów.
E, dalej mamy tutaj tak, p-, zapach do domu za sześć euro i jest to jesień w lesie, zapach się tak nazywa.
Przyłożę do pokoju. Taki przyjemny, chociaż on jest taki właśnie no bardzo mm, kadzidełkowy, taki bym powiedziała, no intensywny.
Intensywny?
I kolejną rzeczą sobie kupowały, kupiłyśmy do odblokowania porów, mamy ten sam przyrząd, e, za euro pięćdziesiąt centów. To jest właśnie do wyciskania jakichś niedoskonałości i tak dalej, żeby nam nie zostały mm, jakieś mocne, e, tak jak to się robi palcami, blizny czy coś, więc takie coś.
Blizny. Ja tutaj kupiłam taką pensetkę do naklejania sztucznych rzęs, w końcu ją posiadam. I dalej <clears throat> za dwa euro mm, pisak do malowania ust P S Love. Jestem bardzo ciekawa, jak się sprawdzi w porównaniu do Astora, którego uwielbiam.
I Lumiene.
I Lumiene. I dalej wsówki króciutkie za euro pięćdziesiąt, czterdzieści brązowych.
No i teraz może przejdziemy do sklepu Jennyfer. Ty masz tą swoją... Aha, masz. Zwykła taka bluzeczka za trzy euro, y, bardzo duży dekolt i z tyłu też dosyć spore wycięcie, też taka basicowa, pasująca do wszystkiego i pod wszystko.
Ja mam, może powiemy, że to są z przecen też te rzeczy z Jennyfer. E, tą kupiłam za pięć euro.
I z tyłu jest taka wiązana.
Też taka zawiązywana.
Kolejny sklep, y, to Pimkie. Kupiłam taką bluzkę Always. Miałam akurat urodziny w zeszłym miesiącu i dostałam z Pimki siedem, e, euro jako prezent, więc postanowiłam, że, że troszeczkę dodam. No i właśnie znalazłam taką fantastyczną bluzkę.
A bluzka kosztowała oryginalnie?
czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Kolejną rzeczą, e, ostatnie buty w moim rozmiarku zostały z Guessa, czyli w rozmiarze trzydzieści pięć, e, i kupiłam je w bardzo promocyjnej cenie. Takie zimówki na wygodnym słupku za pięćdziesiąt euro. No są świetne, są takie bardzo designerskie. A kojarzą mi się z taką, e, bogatą Rosjanką, która właśnie skończyła swoje suszowanie na, suszowanie na nartach.
No już na koniec pokażę Wam przepiękne poduchy, wielkie, sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, czegoś takiego długo szukałam. E, z takim jakby efektem też takiego, no kocika, futerka, coś w tym stylu.
Kocika. Futerka. Jak miś.
Mięciutkie, przepiękne. dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć w Maison du Monde. I kupiłam takie dwie. To już wszystkie rzeczy, które miałyśmy Wam pokazać.
Jeśli ostatnio robiłyście zakupy i kupiłyście sobie coś fajnego, koniecznie dajcie znać w komentarzu, a tym bardziej jeśli było to w Primarku, bo jesteśmy bardzo ciekawe zakupów stamtąd. A koniecznie zostawcie kciuka do góry, wiecie, że uwielbiamy, jesteśmy bardzo łasy na te kciuki w górę. Odwiedźcie nasz Facebook oraz Instagram wpisując
My City of Beauty. Dziękujemy za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Pa!
Pa!